Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami we wtorek. Bardzo późno, jest godzina czternasta, ale mnie dopadła taka migrena dzisiaj, jeszcze mnie po prostu boli tutaj cała strona, oko. Uff. Ale już stwierdziłam, że wstaję. Wzięłam kolejną tabletkę. Ech, coś dzisiaj mi te tabletki nie pomogły. O piętnastej miała przyjechać koleżanka, więc stwierdziłam, że dobra, już nie będę odmawiać. Bo też dawno się nie widziałyśmy, a już pytała, kiedy się zobaczymy, już nie raz, więc jakoś mi tak, wiecie, głupio odmówić. Więc nakroiłam ciacho, taka babka cytrynowa w Lidlu, bardzo dobra. Chemia, ale fajne, wilgotne, tak właśnie awaryjne ciasto warto mieć w domu. I ogarniam trochę. W sumie nie mam dużo do ogarniania, muszę poodkurzyć, ewentualnie przelecieć podłogę, łazienkę ogarnąć. Może uda mi się jeszcze okno umyć tam właśnie w saloniku. Zobaczę. W kąciku telewizyjnym. W kąciku telewizyjnym. <laughs> Tak to nazwijmy. No, a yy, w sobotę robimy te urodzinki Filipa. Tak postanowiliśmy. E, więc ja już powoli troszeczkę zaczynam szukać jakiejś inspiracji jedzeniowych. Chciałabym dla dzieci zrobić też osobny stolik, bo tych dzieci będzie siedem, więc będzie trochę, a nas będzie dorosłych dziesięć. O ile sąsiadka przyjdzie, potwierdzi, bo jeszcze póki co nie, nie, nie potwierdziła. Ale zakładam, że będą. Także dobra, biorę się do roboty, bo za robotę, bo nie mam dużo czasu. Dobrze, że mam obiad, zaraz ziemniaki też ostrugam, wstawię. E, są mielone i buraczki. Także git. To chyba już wyrzucę. Ja to sobie zostawiłam po świecy. Chociaż może jeszcze zostawię. Może jeszcze zostawię. Mi się wystrój zmieni.
Znów, musz, znów musztarda wróci do łask. Zobaczymy. Dobra, póki co się rozłączam, ale witam się z Wami serdecznie z migreną w nowym vlog. Przyszłam właśnie do łazienki, już jest godzina dziewiętnasta. Testuję właśnie nowy statyw z Temu i jestem po prostu tak mile zaskoczona, że on jest taki wysoki. Fajnie. Bardzo fajnie. Ja dzisiaj za dużo nie nagrałam, ponieważ do godziny czternastej bolała mnie okropnie głowa, że nie mogłam tej głowy podnieść z poduszki. Potem po dwóch tabletkach po dwóch tabletkach musiałam właśnie, ostatnio chyba mówiłam wczoraj, że te leki szybko działają, nie? No dzisiaj jedna nie zadziałała. Po trzech godzinach wzięłam drugą i ta druga dopiero zaczęła działać, więc o czternastej podniosłam głowę. Zaczęłam sprzątać na dole, zrobiłam obiad. No i przyjechała do mnie koleżanka, koleżanka, z którą się już chwilkę nie widziałam. Umówiłyśmy się też po świętach na lepienie pierogów. <laughs> No także fajnie posiedziała parę godzin, więc no niedawno pojechali, z godzinkę temu. Ja zrobiłam teraz śniadanko Filipkowi do szkoły i mm, w zasadzie to tak na pół zrobiliśmy, trochę on, trochę ja. I przyszłam się już kąpać. Jest już godzina przed dziewiętnastą i stwierdziłam, że no nie będę Was tu ściemniać i produkować na siłę materiału, jak nie ma go z czego wziąć przez tą migrenę. Jednak cały dzień po prostu, można powiedzieć, przeleżałam w łóżku na zgonie. No, dobra, ja się rozłączam, ale fajny jest ten statyw, taki właśnie fajny, wysoki. Mam nadzieję, że, że trochę posłuży. Zobaczymy, bo te z Action to takie jednorazówki, powiem Wam szczerze, te z Dealza też. E, więc zobaczymy, jak ten z Temu się sprawdzi. Jeszcze Wam pokażę zamówienie, które zamówiłam z butiku internetowego Elizabeth. E, tam zamówiłam właśnie takie ładne nowe narzuty. Mąż mówi, że mu się nie podobają. Mi się podobają. Są właśnie takie marmurkowe. No, pokażę Wam później, a jak wyjdę z łazienki, a może jutro uda mi się je ubrać i umyć te okna. Jutro na siódmą rano też mam pazurki. I chyba zrobię takie same, tylko właśnie ze złotkiem. Chyba tak, bo mi się podobają. Ale dodam właśnie jakiś bling bling, żeby się świeciło. Powinnam też głowę umyć.
Dzisiaj mam jeszcze wizytę lekarską online o dwudziestej pierwszej, więc chciałabym dzisiaj zrobić, dopiąć listę mm, rzeczy, które będę gotować w sobotę na imprezkę urodzinowo-wędzeniową, bo, bo taka to imprezka się odbędzie. No bardziej chyba jednak urodzinowa, chociaż nie wiem, pół na pół. <laughs> Wymyśliłam dzisiaj, żeby zrobić dla dzieci osobny stół, żeby sobie w każdej chwili mogły podejść i sobie coś tam szarpnąć. No i tak wymyśliłam parę rzeczy na menu dziecięce. Wymyśliłam takie kanapeczki z ciasta francuskiego, wymyśliłam nuggetsy, frytki. Raczej chcę odejść od słodyczy, chrupek, chipsów, tego typu rzeczy, takich, wiecie, przetworzonych, bo potem te brzuchy dzieci bolą i ja wolę, żeby zjadły coś konkretnego. Coś tam jeszcze miałam zapisane, ale to może później wrócimy do planowania. Może sobie z Wami razem usiądę i poplanuję, a póki co idę właśnie pod prysznic. Umyjemy sobie razem buzię, bo jednak coś bym Wam tam chciała wrzucić, nie? Z tego dnia. A tak sobie myślę właśnie odnośnie wcześniejszej, wcześniejszego monologu. Yy, święta. W moim rozumieniu święta to jest czas z rodziną, z najbliższymi, czas wolny spędzony z najbliższymi. Eee, I dla mnie obdarowywanie najbliższych. Ja uwielbiam obdarowywać kochanych przeze mnie ludzi, bliskich mi ludzi. Ja już dawno odeszłam od porządków świątecznych. Ja robię porządki, kiedy sytuacja i pomieszczenie tego wymaga. Ja nie myję okien pod święta. Wiecie, specjalnie. Myję okna, kiedy są brudne. Więc ja sobie od jakiegoś czasu, od jakichś paru lat oszczędzam tego szału świątecznego sprzątania. Ja zostałam tak wychowana, że trzeba posprzątać na święta. Nie, trzeba mieć zawsze czysto, <laughs> po prostu. Tak uważam, w miarę możliwości oczywiście. No inaczej, w miarę zdrowia.
W miarę zdrowia. E, więc ja się tak nie spinam jak kiedyś i wiem, że wy się, kochane, możecie spinać. Wiem, że niektóre z was mogą mieć coś takiego, kurczę, okna nieumyte. Jezus się nie narodzi. No narodzi się. <laughs> Wiadomo, że się narodzi. I Mikołaj też przyjdzie. Nie, nie trzeba się spinać, kochane. Nie trzeba się spinać. Uwierzcie mi. Święta i tak się odbędą. Z umytymi oknami czy bez. Naprawdę. Więc taki postulat z mojej strony, żeby się nie spinać, dlatego że aura, która panuje dookoła nas, niestety nie sprzyja tej magii świąt. Tak naprawdę jest grudzień, powinien być mróz, a mamy dwanaście stopni. Powinien padać śnieg, a pada deszcz. Więc no, jak jeszcze będziemy sobie dokładać, a nie mieć wywalone, no to z tej magii świąt nic nie będzie. Prawda jest taka, że my same siebie biczujemy. Same sobie nakładamy presję, że musi zrobić, być zrobione to, że musi być zrobione to. I ja, pomimo tego, że jestem wychowana jako dziewczynka, która byłam wychowana jako dziewczynka, która zawsze wszystko musi, w moim domu już od jakiegoś czasu odeszłam od słowa musi w święta. Naprawdę. Ja święta przeprogramowałam po, pod nas, pod siebie, pod swoją rodzinę. Nie robię nic na pokaz, nie robię nic pod ludzi. Totalnie nie. To y, jest bardzo sprzeczne y, z moją naturą, z moim wychowaniem, ale jakoś się tego po prostu nauczyłam. Ten czas świąteczny, ten czas okołoświąteczny nie jest dla mnie traumą, nie jest dla mnie spiną, nie jest dla mnie zdenerwowaniem. Ja po prostu będzie co będzie. To są tylko parę, to jest tylko parę dni wolnych. E, owszem, sprzątam dom, bo ja lubię odpoczywać w czystym domu, w ogarniętym pomieszczeniu, a nie, wiecie, że jest narzucane wszędzie albo tyle kurzu. Nie, ogarniam to, ale robię to tak jak na co dzień. E, nie sprzątam na siłę w szafkach, nie odkurzam na siłę Nie wiem, pod meblami, chociaż i tak odkurzam, bo mam meble na nóżkach, bo, bo to jest mega wygodne. Ale wiecie, o co chodzi. Wiem, że wiecie, o co chodzi. I tego, kochane, Wam życzę. Tego luzu. U mnie ten luz w święta panuje, mówię, już od paru ładnych lat. I absolutnie tego nie żałuję i polecam każdej z Was. Naprawdę. Ja wiem, że część z nas, część naszej damskiej populacji już od jakiegoś czasu to praktykuje, czyli takiego niespinania się na maksa, tego nie mycia okien, tych, tak, tak, zdecydowanie. Także życzę Wam, kochane, w tym szaleństwie, w tym pędzie, takiej chwili, żeby usiąść, osadzić się w sobie, nawet głęboko pooddychać i porozmyślać. Czy aby na pewno ten pęd jest nam potrzebny do szczęścia? Bo myślę, że nie. Myślę, kochane, że nie. <laughs> Dobra, kończę tę pogadankę. Chciałam Wam to po prostu nadmienić, jak to jest u mnie, bo, bo ja widzę, co się dzieje. Widzę, że ta nagonka niestety i ten szał świątecznych porządków, ogarniania po prostu jest wszechobecny. I życzyłabym każdej z Was takiego luzu do świąt, jaki ja mam. Oczywiście ja coś będę gotować, ja będę sprzątać, oczywiście, ale bez, bez spiny. Bez spiny. Ja to praktykuję już naprawdę od lat. Czy pracowałam na jednych zmianach, czy pracowałam na trzech zmianach, czy pracowałam na dwóch zmianach, czterech zmianach, bo też tak było. To mam wrażenie, że odkąd się wyprowadziłam z domu rodzinnego, to właśnie zaczęłam powoli wdrażać, wdrażać, a ja już nie mieszkam w domu rodzinnym prawie dwadzieścia lat. Trochę czasu mi to zajęło, te pierwsze pięć lat na pewno tak nie było, ale potem powoli, powoli, powoli dorastałam, dojrzewałam do tego, żeby nie nakładać na siebie bata. Ja w innych dziedzinach życia owszem nakładam tego bata. Tak, ale tutaj jeśli chodzi o święta, to cudownie dogaduję się z moją drugą połówką i ona mi pięknie to, yy, pięknie mi towarzyszy po prostu w tym i, No, tak działamy. I jesteśmy z tego powodu szczęśliwi, a nie uwiązani, na siłę zmuszeni, bo trzeba, bo co ludzie powiedzą, bo co mama powie, co babcia powie, co ciocia powie, co, co ludzie powiedzą ogólnie, tak? Nie. Totalny luz u nas, jeśli chodzi o święta. Naprawdę. Nieraz właśnie znajomi nas pytają, no ale co w święta, co w święta? Luz blues. Odpoczynek, leżing, czas dla siebie. Po prostu. Dobra, przyszłam już do sypialni i przy okazji pokażę Wam prezent, jaki dostałam od koleżanki. Eee, ostatnio jak była w Turcji, przywiozła mi torebkę, a tym razem przywiozła mi takiego pięknego żółwika z Egiptu, żółwika szczęścia. Przepiękny. Przepiękny i ja nie mam bryloczku przy swoich kluczach, więc on będzie mi towarzyszył przy kluczach od domu. Zrobiłam sobie dzisiaj peeling enzymatyczny przed chwilą z Wami w łazience. Z Eveline. Taki sobie, powiem Wam. Kiedyś mówiłyście, żeby dać Wam znać. Taki sobie. Taki sobie. A pokażę Wam teraz tą narzutę z butiku Elizabeth. Ja ten butik znalazłam przez przypadek na Facebooku i tam panie mają głównie ubrania w większych rozmiarach, też takie fajne jakościowo i teraz są mega, mega przeceny i taką jedną narzutę udało mi się dostać za czterdzieści dziewięć złotych. Piękna szara narzuta właśnie w taki srebrny marmurek. No, mam nadzieję, że to będzie wyglądało pięknie. Zamówiłam dwie. Chyba psiknęłam sobie perfumami, słuchajcie. Tu gdzieś? Tak dziwnie usta drętwieją i czuję smak w ustach tych perfum. To ja zrobiłam. Wydawało mi się, że gdzieś tu psiknęłam. No. Także taka to narzuta. No więc zobaczymy, jak się sprawdzi ta narzuta. Zrobimy sobie teraz pielęgnację. Ja muszę sobie no właśnie usiąść i zrobić plan e, menu <laughs> na sobotę i mm, listę zakupów. Koniecznie. Koniecznie.
Także zaraz to zrobimy. No i tort. Muszę znaleźć przepis na tort, bo chciałabym zrobić ten cytrynowy. Także zaraz usiądę i to ogarnę. Ale najpierw się wypielęgnujemy, żebym ja nie zapomniała o tym, że ja mam jeszcze wizytę online.